Jeżeli udział moje słowa, to tam zazwyczaj respią się stwory. Typu pijawki, psy. No tam jest jedna pijawka. OP, nie dość, że jeszcze się tuką ze sobą, to jeszcze o pijawkę zahaczają. Geniusze zbrodni. Ale kusi, ale kusi, ale kusi. Straszliwie kusi. Nas nienawidziliby nas. Co najzabawniejsze, oni wchodzą z giwerami na wierzchu, wchodzą sobie po prostu tak, od tak, że o cześć kolego, wchodzę se. Kaca. No też mam kaca.
Podejdź no, mam tu wszystko.
Подходи, брат, у меня как...
No i teraz lecimy tak, sprzedajmy to, sprzedajmy to, sprzedajmy to. Sprzedajmy to, sprzedajmy to, sprzedajmy to. Co jeszcze sprzedajmy? Sprzedajmy na pewno to, sprzedajmy na pewno to, sprzedajmy na pewno to. Jedziemy z dziadziem i 13 tysięcy do kieszonki wpadło. O, to jest ta świetna amunicja. O, to jest... No, bardziej zupgrade'owany celownik od tych podstawowych. Ale też nie jest jakiś świetny. Że ma obramowanie, to nie jest OP. No nie można rozładować handlarza, więc zakupimy sobie jeszcze 50 tej amunicji, no i
Покедова!
Na razie.
powinno nam styknąć. Zejdźmy na dół.
Как?
No i to wcześniej odkryłem, współrzędna schowka, współrzędna schowka i 3 się. Zajmę się tym. No i idziemy. I odkładamy, co nie jest potrzebne nam na razie. Ja sobie 10 zostawię. Tak z 1. Też z 1. Po wszystkiego warto mieć 1. To sam amunicję wezmę. O, to możemy sprzedać. Skrętka i to. Tego nie radzę sprzedawać. 2 kilo nosić, no. O, mam jeszcze jedno antidotum, to jesteśmy w domu. Weźmiemy sobie amunicję. I idziemy naprawić sprzęt.
Co tam?
No. Przepraszam, przyzwyczaiłem się. No i znalazłem materiał. Brawo, doskonale, niezła robota, przyjacielu. A, dobra, mamy tę zniżkę. I naprawiamy. 2000. Naprawiamy to. Ja chyba z tego nie będę korzystał, bo jest praktycznie nieprzydatna. Naprawiam sobie to. A pistolety trzymam tak, lubię się nimi czasami pobawić. Więc to serdecznie sprzedamy.
Nara.
Boże, zapominam, że F. Sprzedajmy to. 3000 wpadły. A my zgarniemy jeszcze to. I amunicję pancerną. No i możemy szaleć, bawić się, na wroga wychodzić.
Cześć, jak się ma?
I ile doska? Doska w porządku, chodźmy. Jedziemy.
Schowaj broń.
Coś nas widzi. Dawno sejwa nie było.
Ну, здорово.
Brodacz, stary
Witam.
Какими...
przyjacielu.
Co cię...
Co masz dla mnie? Wielkie gówno. Też tak sądziłem. Czwórka i trójka.
Будет чего интересного, заходи.
Wpadnij, jeśli cię będzie ochota.
A to z widocznością to jest chyba bóg gry.
Nigdzie się nie wybiera.
Ну что?
Potrzebuję. Wyniosę, no to super, no to poczekamy. <laughs> Druga sprawa. Też u niego można je kupić. I apteczki jeszcze zgarnimy. Tłumiczek, no to jesteśmy w domu. No i 5000 też poszło. 4, 5. Ciekawe, czy coś przybyło. Mam nadzieję, że przybyło. No, 4 antyrady i 4 bandaże. No i teraz potrzebujemy wódki. Żeby sobie zupgrade'ować karabin na maksa. 4, 3. Szkoda, że do RPG nie można tu tłumika zamontować.
Ну, чтоб руки не дрожали.
Żeby ręce nie latały.
Szkoda tylko, że jest taka długa... No, dodaje klimatu tą animacja. O! Wreszcie wypowiedziałem. Masz tu jeszcze jedną. Na drugą masz ochotę?
Это, чтоб работать спорилось.
Za ciężką pracę.
Będzie ciężka dla mnie. Naprawa, modyfikacja. No i możemy. Co ja chcę? Niezawodność, odrzut. Celność czy niezawodność? Niezawodność. Znaczy właściwie celność. Potem weźmiemy szybkostrzelność. Celność, szybkostrzelność albo płaskość toru lotu. Nie, weźmiemy szybkostrzelność, płaskość toru lotu, celność i szybkostrzelność. Odrzut, niezawodność, odrzut. I tutaj się nie opłaca zmienić kalibru, bo mamy 355 pocisków, więc... Teraz nie wiem, czy się wystarczyło przespać. Nie wiem, prześpimy się tak z kilka dni.
Dlatego, że chcę mieć pewność, że... Tak, nie mam pewność. No i konserwa.
Pocałuj.
To śniadanie turystyczne jest najlepsze, co możecie zjeść. I tego wam polecam używać.
Dzień dobry.